Cóż to będzie za spotkanie? Obyśmy mieli przyjemność oglądać piłkę na najwyższym poziomie. Halo, kłaniamy się nisko i witamy Państwa serdecznie z tej świątyni futbolu, San Siro. A już za chwilę przed nami piłkarskie emocje. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Miłośników włoskiej piłki nie brakuje. Specjalnie dla nich mecz Serie A. Drużyna Milanu zmierzy się z Lecce.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Teraz Loftus-Cheek. Christian Pulisic. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Schodzi teraz ze skrzydła do środka. Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę. No to mamy jeden do zera. Kaba. Szukają sobie miejsca. Czy coś z tego wyjdzie? Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Leão. Teraz Rafael Leão. I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Loftus-Cheek. Gramy dalej, korzyść. Podanie do Jovicia. Teraz Loftus-Cheek. Uwaga, będzie okazja! Wyszedł sam na sam z bramkarzem, a mimo to pudłuje.
Chyba miał zbyt dużo czasu do namysłu, zakiwał samego siebie. Technicznym strzałem nie trafił w bramkę.
Tak jest, a więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak nie uszło mu na sucho.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu. Co się odwlecze, to nie uciecze.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
Próbuje teraz szczęścia. Dobrze teraz przeszkodził. Piłka do Pulisica. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Ciągle utrzymują się przy piłce. Mogą to rozegrać na różne sposoby. A zatem strzela. Fantastycznie to zastopował. Można już to i owo o tym meczu powiedzieć. Drużyna gospodarzy gra dziś całkiem nieźle. Prowadzą i radzą sobie z przeciwnikiem.
Tak, to wyrównany mecz z obu stron, ale wynik korzystny tylko dla jednej z nich. To skromne jeden do zera drużyna pewnie dowiezie do końca pierwszej połowy, ale ono absolutnie nie przesądza losów meczu. Druga połowa, proszę Państwa, może być wybitnie ciekawa.
A więc już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Świetna interwencja. Znowu są przy piłce. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. I proszę, bramkarz był na miejscu. Przed nami rzut rożny. Spójrzmy, jakie rozegranie mają w zanadrzu Mediolańczycy. Przydał i tak pokonał bramkarza! Ależ ważne trafienie. Prowadzą już różnicą dwóch goli.
Przyjrzyjmy się na powtórce, co tutaj zrobili po tym wznowieniu z narożnika boiska. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęciach.
Kaba. Naprawdę udana interwencja. Luka Jović. I niestety strata piłkarzy Milanu. Podanie do Jovicia. Okazja! Nie zepsuć tego! Oj, ale to teraz zawalił. Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak pudłuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji. Dzięki wielu wykorzystanym okazjom do strzelenia bramki, Milan chyba nie musi już martwić się o wynik meczu.
Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę. No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik.
Wrzuca w okolice jedenastego metra. Dobre ułożenie ciała przy tym strzale głową, ale jednak bramki nie ma.
Było naprawdę blisko, piłka minęła cel o centymetry.
Theo Hernandez. Bennacer. Rafael Leão z piłką. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Strata, a dobrze się ta kontra zapowiadała. Teraz Rafael Leão. Leão przy piłce. Przesadził teraz siłą tego strzału. Piłka przechodzi ponad bramką. A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. dziesięć minut do końca tego meczu. Kier. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Niepotrzebna strata piłki. Przyjmuje Loftus-Cheek. Co zrobi w tej sytuacji? Tak jest! Jeszcze jedna bramka! Już trzy gole przewagi. W ten sposób pieczętują zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu. W tej chwili wynik brzmi trzy zero. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone dwie minuty. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.